Jesteśmy dzisiaj w Modenie, w mieszkaniu z oferty Agnieszki. Aga specjalizuje się w sprzedaży takich kompaktowych mieszkań w renomowanych inwestycjach w Poznaniu. Aga, powiedz, co tutaj jest takiego wyjątkowego, czym najbardziej wyróżnia się to mieszkanie?
Myślę, że deweloper zadbał tu przede wszystkim o części wspólne. Mamy tu przepiękne lobby w charakterze stylowych, butikowych hoteli. Mamy piękny zielony dziedziniec, go naprawdę robiące wrażenie części wspólne, wysokiej jakości materiałów, pięknie doświetlone. Myślę, że wchodząc już do samej inwestycji, na teren jej można poczuć się wyjątkowo.
Tak. To już samo wejście robi wrażenie, ale tak samo wejście do mieszkania, bo tutaj to nie jest inwestycja, którą właściciele zaaranżowali właśnie w celach inwestycyjnych, tylko zadbali tutaj o wysoką jakość. No, rzadko się zdarza, żeby była taka piękna podłoga jak tutaj, prawda?
W ogóle całe mieszkanie zostało zaprojektowane przez renomowaną poznańską pracownię Musz Design. Każdy, kto wejdzie do tego wnętrza, w stanie zauważyć, że zarówno meble, jak i detale czy dekoracje są tu przypadkowe, tworzą jeden spójny styl.
Tak.
Możemy czuć w tym wnętrzu po prostu przemyślany projekt. Nie wiem, czy Agnieszka też to czujesz, ale wchodząc do tego mieszkania po prostu czujemy tu jednocześnie spokój, taką harmonię i miejsce idealne do odpoczynku, ale też cieszące oko.
Tak, to prawda. To prawda, ale do tego jeszcze warto zaznaczyć, że jest bardzo funkcjonalne, bo zobacz, mamy kompaktowe mieszkanie, a ta kuchnia jest tak zaprojektowana, bardzo funkcjonalna, duża zmywarka, duża łódka, tak, piękne kamienne blaty.
Tak jest. Które też będą służyły przez długie lata, bo ta jakość materiałów na pewno posłuży na wiele lat.
To prawda. Właśnie mimo tego, że mamy małe mieszkanie, to jednak jest tutaj duża też przestrzeń, swoboda, funkcjonalność.
Piękny układ.
Dokładnie, w ogóle w poruszaniu się. Jednocześnie daje też taką jeszcze potencjał do tego, żeby gdzieś tam coś, jakiś swój smaczek mimo wszystko tutaj wprowadzić, taki indywidualny.
To prawda. Mieszkanie ma nieco ponad czterdzieści dwa metry, jest dwupokojowe, a nie wiem jak Ty, Agnieszka, wchodząc tu czuję się przestrzeń.
Tak, zdecydowanie. I wiesz co, jeszcze ten balkon jest świetnym przedłużeniem tego salonu. Myślę, że to też jest taki fajne, fajne klimatyczne miejsce, można tutaj sobie zaaranżować na jakieś popołudnia, wieczory z widokiem na Jeżyce.
Wpada tutaj dużo światła. Dokładnie, tak, bo nie dodałyśmy jeszcze ważnej informacji, że jesteśmy w samym centrum Jeżyc, które są obecnie jedną z bardziej pożądanych lokalizacji do życia w Poznaniu.
<laughs>